18 kwietnia 1942 roku 16 amerykańskich bombowców B-25 Mitchell dowodzonych przez podpułkownika Jimmy'ego Doolittle'a dokonało pierwszego nalotu bombowego na terytorium Japonii podczas II wojny światowej. Doolittle był wybitnym pilotem, prekursorem latania bez widoczności ziemi, tylko na przyrządach. Po ataku japońskim na Pearl Harbor w ramach akcji odwetowej podjął się niezwykle trudnego zadania. Rankiem 18 kwietnia 1942 roku 16 bombowców, z których dla odciążenia wymontowano płyty pancerne i uzbrojenie pokładowe, pilotowanych przez ochotników, wystartowało z lotniskowca Hornet i zbombardowało zakłady zbrojeniowe w Tokio, Nagoi, Kobe i Osace. Ze względu na dużą odległość załogi nie miały możliwości powrotu do bazy i musiały próbować wylądować w Chinach. Misja miała niewielkie znaczenie militarne, ale dała ogromny efekt propagandowy. Sam Doolittle wyskoczył ze spadochronem nad Chinami i powrócił do USA. Otrzymał z rąk prezydenta Roosevelta najwyższe amerykańskie odznaczenie, Medal Honoru i awans na generała. Tank Hunter, obserwuj po więcej wojennych historii.